Witam wszystkich serdecznie. I to jest Portal dwa. Ja jestem Gusiek i będziemy sobie pykać. Otóż niedawno Sim namówił mnie na kupno dwóch egzemplarzy Portala dwójki. I stwierdziłam, że jak już kupiłam, to yy, zagram w jednoosobową, tryb jednoosobowy, bo z Simem grałam w kooperację, całą już przeszliśmy. Spokojnie, jakby trzeba było nagrać, to ja kompletnie nic nie pamiętam, co się działo w tej kooperacji. Pamiętam mniej więcej yy, o co tam chodziło w związku z fabułą, ale jeżeli chodzi o zagadki, to kompletnie nic, więc musiałabym je przechodzić jakby od nowa. To po pierwsze. Po drugie, to co? Zaczynamy rozgrywkę, nie? Tam opis będzie chyba w, w opisie filmu. <laughs> Co najważniejsze jest wiedzieć, że jest to gra firmy Valve. Mają dużo fajnych gierek. To jest najważniejsze. O tak! I ekran ładowania i zero F P S-ów. Hurra! Hurra! Spokojnie. To ja się napiję wody, bo przy tej temperaturach trzeba pić dużo wody. Wspominałam to w którymś let's playu. Bardzo dużo. A ciepło już. Tak to jest. Albo trzymasz picie cały czas w lodówce, albo będziesz miała, będziesz miał ciepłe picie. Tak, tak.
Good morning. You have been in suspension for fifty days. In compliance with state and federal regulations, all testing candidates in the Aperture Science Extended Relaxation Center must be revived periodically for a mandatory physical and mental wellness exercise.
O, ja chcę taki pokój mieć.
You will hear a buzzer. When you hear the buzzer, look up at the ceiling.
O, mogę się ruszyć.
Good. You will hear a buzzer. When you hear the buzzer, look down at the floor.
Na, do, na górze, tak? A.
Good. This completes the gymnastic portion of your mandatory physical and mental wellness exercise. There is a framed painting on the wall.
Mikrofala! Moje ulubione urządzenie, nie trzeba gotować.
Please go stand in front of it.
<laughs> I tak nie umiem. Aha, no. No masz. Co? No, no to...
There is a framed painting on the wall. Please go stand in front of it. This is art. You will hear a buzzer.
Nie.
When you hear the buzzer, stare at the art.
To jest zdjęcie. <gasps> Góry.
You should now feel mentally reinvigorated. If you suspect staring at art has not provided the required intellectual sustenance, reflect briefly on this classical music.
Good. Now please return to your bed.
Nie. A ja zrobię, że nie. Ja chcę się przebrać. Ale no dobra, no pójdę spać. No dobra, dobra, znacie mnie. Uwielbiam łóżko. No i co z tego? Każdy uwielbia.
Good morning. You have been in suspension for nine, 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 nine.
Dzień dobry.
This courtesy call is to inform you that all test subjects should vacate the Enrichment Center immediately.
Hello? Anyone in there? Hello?
Hello?
Any test subject not emerging from suspension at this time will be assumed to have
Are you gonna open the door at any time?
Może?
exercised his or her right
A moment, a
Hello?
to remain in
może mogę
No?
extended relaxation for the duration of the
się...
Are you gonna open this door?
destruction of this facility.
'Cause it's, fa- it's fairly urgent.
If you have questions or concerns regarding this policy,
A to drzwi czy te?
Ah! Oh, God. You look te- um, good.
O, czym ty jesteś?
Looking good, actually.
E, właśnie, nie no.
Are you okay? Are, are you... Don't answer that. I'm absolutely sure you're fine. There's plenty of time for you to recover. Just take it.
please prepare for emergency evacuation.
Stay calm.
Nie.
Stay, stay calm. Prepare. It's all I'm saying. Prepare. It's all fine. All right? Don't move. I'm gonna get us out of here. Oh, you might wanna hang on to something. Word of advice. Up to you.
E, telewizor, idziesz ze mną? <laughs> Nie no, ej, co ty? Co ty robisz?
You all right down there? Can you hear me?
Znaczy, no słyszę, ale...
Hello?
A, a, a wiem, schowam się w szafie. Schowaj się w szafie.
Most test subjects do experience some uh, cognitive deterioration after a few months in suspension. Now, you've been under for quite a lot longer, and it's not out of the question that you might have a very minor case of serious brain damage.
Hello. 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 Przepraszam. <laughs>
But don't be alarmed, all right? Uh, although if you do, if you do feel alarmed, try to hold on to that feeling, because that is the proper reaction to being told that you've got brain damage. Do you understand what I'm saying at all?
Co?
Does any of this make any sense? Just tell me, just say yes. Okay, what you're doing there is jumping. Uh, you just, you just jumped. But never mind. Say apple. Apple. Okay, you know what? That's close enough. Just hold tight.
E, czego? Ej, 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 ty, ej.
All reactor core safeguards are now non-functional. Please prepare for reactor core meltdown.
Ej, ej, ej. Wow.
Okay, look, I wasn't gonna mention this to you, but I'm in pretty hot water here.
No co ty?
How are you doing down there? You still holding on?
Znaczy, no stoję przy drzwiach, jakby się otworzył, bym nie miałam nic za złe.
The reserve power ran out, so of course the whole relaxation center stops waking up the bloody test subjects.
A, co ty robisz?
Hold on, this is a bit tricky.
Czego mam się trzymać?
And of course, nobody tells me anything. No, why should you tell me anything?
O Boże, przytrzymam się łóżka.
Why should I be kept informed, you know, about the life functions of the ten thousand bloody test subjects I'm supposed to be in charge of?
A co ja mam powiedzieć?
Why?
Ja jestem testem.
It's close. Can you see? Am I gonna make it through?
Znaczy obiektem testowym.
Have I got enough space? Uh, just, just gotta get through here.
Co ty robisz?
Okay, I just got to concentrate.
Ej, to nie jest śmieszne.
And whose fault do you think it's gonna be when the management comes down here and finds ten thousand flipping vegetables?
<laughs> Mam lęk wysokości, wiedziałeś o tym?
All right, see, no, I hit that one. I hit that one.
No co ty? Ahaha! Whee!
Okay, listen, we should get our story straight, all right?
Rozsłucham się.
If anyone asks, and no one's gonna ask, don't worry, but if anyone asks, tell them as far as you know, the last time you checked, everyone looked pretty much alive, all right?
Rozhuśtam, Boże.
Not dead. Okay, almost there. On the other side of that wall is one of the old testing tracks. There's a piece of equipment in there that we're gonna need to get out of here. I, I think this is a docking station.
Mam skoczyć?
Get ready.
O Jezu, nie.
Good news, that is not a docking station. So there's one mystery solved.
No co ty?
Uh, I'm gonna attempt a manual override on this wall. Could get a bit technical. Hold on.
Nie! No wiesz.
Almost there. Remember, you're looking for a gun that makes holes, not bullet holes, but don't worry, you'll figure it out. Seriously, do hold on this time.
Fajna muzyka. Eee, co, mam tam skoczyć?
Well, there we go. Now, I'll be honest, you are probably in no fit state to run this particular type of cognitive gauntlet, but um, at least you're a good jumper. So you got that, got the jumping on your side.
Dziękuję!
Um, just do your best, and I'll meet you up ahead.
Hello. Co? Okej.
All right, off you go. That's the spirit.
Powiem wam, że nie grałam w jedynkę. Jakoś mnie tak za bardzo nie zaciekawiła.
Good luck.
Au.
Hello, and again welcome to the Aperture Science Enrichment Center. We are currently experiencing technical difficulties due to circumstances of potentially apocalyptic significance beyond our control.
Mogę podnosić rzeczy. Jej!
However, thanks to emergency testing protocols, testing can continue. These pre-recorded messages will provide instructional and motivational support so that science can still be done, even in the event of environmental, social, economic, or structural collapse.
<laughs> A.
The portal will open and emergency testing will begin in three, two, one.
<laughs> O. O, widzę siebie. Ej, ja nie mam nóg, tylko robotem jestem? W połowie? No dobra. Hej.
Cube and button-based testing remains an important tool for science, even in a dire emergency. If cube and button-based testing caused this emergency, don't worry.
Jed... Dobra, poczekajmy, aż skończy mówić.
The odds of this happening twice are very slim.
O! No co ty? Eee.
Please note the incandescent particle field across the exit. This Aperture Science Material Emancipation Grill will vaporize any unauthorized equipment that passes through.
Mhm. No to tak, słuchajcie. Mm, nie wiem, o której zaczęliśmy. A tak. Też z dwadzieścia minut będziemy grać i tyle. Nie, będziemy grać, aż nam się przestanie chcieć. Koniec. No. W każdym razie, jedyne co pamiętam, że, że co, że tam chyba Sim mówił, że ta GLaDOS została zniszczona z jedynki czy coś. Sim chyba grał w jedynkę, ale nie jestem pewna. Uuu. Ciekawe, na jakiej zasadzie ja tu zapisuję. Hmm. Może być ciekawie. Dobra, zaciekawiła mnie gra.
If you feel liquid running down your neck, relax, lie on your back, and apply immediate pressure to your temples.
No nie powiem.
You are simply experiencing a rare reaction in which the material emancipation grill may have emancipated the ear tubes inside your head.
O, super. Czyli krewka mi leci. O, mogę zapisać grę. Aha, i to tak zapisuję. Nie no, to miło. To mogę zapisać w każdej chwili i w każdej chwili skończyć. No to fajnie. Dwudziestominutowe odcinki chyba wystarczą. Albo może będzie... A, bo z Simem jak robiłam, to mieliśmy takie właśnie te jakby rozdziały, czy coś w tym stylu, czy etapy, epizody i yy, mogę się wrócić? Nie. O! <laughs> I moglibyśmy kończyć tak, że jeden epizod i kończymy. Hello! O! I co z tym mam robić? Aha, no to powiedzmy, że to nie było takie trudne. I jedziemy z tym. Aha, jejciu, ale się obiega kobita.
Good. Because of the technical difficulties we are currently experiencing, your test environment is unsupervised. Before re-entering a relaxation vault at the conclusion of testing, please take a moment to write down the results of your test. An Aperture Science Reintegration Associate will revive you for an interview when society has been rebuilt.
Oho! Oho! Bardzo ciekawie. O, koniec? Koniec. No a co z takiego jest już koniec?
Eee, zapis. Piciu.
If the Earth is currently governed by a manner of animal king, sentient cloud, or other governing body that either refuses to or is incapable of listening to reason.
Eee, gościu. Czas na a, przerzucić się z baterii zwykłych na akumulatorki, co? Nie wiem, zrobimy trzy etapy i będzie przerwa. Co, co wy na to?
Hey, you made it!
E.
There should be a, a portal device on that podium over there.
O!
I can't see it, though.
Hello!
Maybe it fell off.
Patrz, skaczę.
Do you want to go and have a quick look?
No dobra.
It's all right. No, go on. Just have a look about. No, that's right. Over by the podium, yeah.
Ej, to, to iskrzy, zgłupiałeś?
If you just... Okay, just stand by the podium and just look up.
No dobra.
Oh!
A! Ej, ty świnio!
Hello? Can you see the portal gun?
A.
Also, are you alive? That's important. Should have asked that first. Oh, do you know what I'm going to do?
No właśnie.
I'm going to work on the assumption that you're still alive, and I'm just going to wait for you up ahead. I'll wait, I'll wait one hour, then I'll come back, and assuming I can locate your dead body, I'll bury you. All right? Brilliant. Go team! See you in an hour, hopefully. If you're not dead.
I. Całkiem fajne to jest pomysłowe takie. <laughs> Się człowiek lubi pobawić czasem. Kiedyś pamiętam, uwielbiałam grać w logiczne gry, pełne logiczne, same logiczne. Ostatnio tak przeszłam na F P S-y.
Some emergency testing may require prolonged interaction with lethal military androids. Rest assured that all lethal military androids have been taught to read and provided with one copy of the Laws of Robotics to share.
No i jak ja tam mam dojść? O, <laughs> no tak, za tobą jest przejście, Gusiek.
Good. If you feel that a lethal military android has not respected your rights as detailed in the Laws of Robotics, please note it on your self-reporting form. A future Aperture Science Entitlement Associate will initiate the appropriate grievance filing paperwork.
Bla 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 bla. Ależ mnie to interesowało. <laughs> Sorry. E, przyzwyczajenie z, ze szkoły. Pewnie na studiach też będzie takie. Bla, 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 bla. I tak później. To będzie na teście. Co? <laughs>
This next test is very dangerous. To help you remain tranquil in the face of almost certain death, smooth jazz will be deployed in three, two, one.
Co? Dzięki za smooth jazz.
Kosteczka. Moja. Dziś czytałam, że ktoś przeszedł tą grę w cztery godziny, że grę około dziesięć godzin zajmuje przejście, a ktoś pisał, że nawet cztery godziny, więc załóżmy, że dla mnie będzie <laughs> osiem godzin. Więc w sumie dość krótka jest ta gra. No, proszę. A nie jest takie trudne.
Great work. Because this message is pre-recorded, any observations related to your performance are speculation on our part. Please disregard any undeserved compliments.
Niezasłużone komplementy, okej. A, zepsułam! To nie ja! To nie ja, samo spadło. Mogę iść tu, ale ciekawi mnie, co jest tu. Nie ma nic. A co tu jest? Hmm. Powiem wam, że całkiem już mi się podoba. Tak wciąga troszkę ta gra. Dobra, chodźmy stąd. Hmm, co jeszcze jedno zrobimy, co? Najwyżej za chwilę dogram następną część. Następną część, bożeż. Już chciałam mówić, następna część, pełną część. Będziemy grać tylko w tą grę. Ha, ha, ha. Że...
If the Enrichment Center is currently being bombarded with fireballs, meteorites, or other objects from space, please avoid unsheltered testing areas wherever a lack of shelter from space debris does not appear to be a deliberate part of the test.
Bla, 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 bla. Bla, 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 bla. Sorry. To jest tak pasjonujące. Gdzieś tu muszę otworzyć przejście. O, fajnie. Dobra. Gdzie... Ojejciu. Fajnie, wyrzuciło mi kostkę. I co, tyle? Nie, to zrobimy... Aha, kosteczkę mi puszczają. A to co to?
Ej, nie, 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 nie. Jest! <laughs> O, szczęście głupa, no to moje. To co, zrobimy jeszcze jeden test i zrobię przerwę.
Well done. The Enrichment Center reminds you that although circumstances may appear bleak, you are not alone. All Aperture Science personality constructs will remain functional in apocalyptic, low-power environments of as few as one point one volts.
Bla, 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 bla. Bla, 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 bla. <laughs> Tam kiedyś grałam w kółko te, w gry logiczne Big Fisha. Całkiem fajne. Z niektórych to bym w raju była, gdyby zrobiono z nich całą grę taką wielką.
This next test applies the principles of momentum to movement through portals. If the laws of physics no longer apply in the future, God help you.
Bo mają takie fabuły, że super. Roboty są wierzące, ale numer. To tu zrobimy niedługo przerwę. Jak zrobimy ten test. Tylko pójdziemy tu na górę i przejdziemy go. A tu na dole co jest? Nic. O, jest coś, o. Ale coś czuję, że zapomniałam chyba... No właśnie. O. Chodź, kosteczko, pójdziemy razem. No i proszę bardzo.
If you are a non-employee who has discovered this facility amid the ruins of civilization, welcome. And remember, testing is the future, and the future starts with you.
With you. Oh yeah! Mm. Co by tu... Czekajcie, bo to chwilę jednak trzeba się zastanawiać, no nikt mi nie powie, że nie. Ale gdzie jest drugi portal, bo ja nie wiem. Chciałabym to sprawdzić. A, tam na dole. Załóżmy, że skacząc tak dotrę. Ale co dalej? Bo trzeba coś zrobić, żeby ta... A jak się wrócić? To jest dobre <laughs> pytanie. Jak mi się tu wrócić, co? Załóżmy, że tak wrócimy się. Albo i się nie wrócimy tak. Czekajcie, przejdziemy tu na drugą stronę. Włączymy sobie tu portal i walniemy w ścianę. Kurde, przeżyła to. <laughs> O ja. Mm. Tak, ale... Mm. O, wiem jak przejdzie się.
E, proszę mi się tu nie irytować, jak coś jest super proste, a ja tego nie łapię. Ja właśnie super prostych rzeczy nie łapię. Trudny też. <laughs> Ironia. Stój. O Jezu, ja muszę znowu tu przelecieć. Dobra. Woohoo! No serio? Co robię nie tak? Aha. No problemo, compadre.
Good work getting this far, future starter. That said, if you are simple-minded, old, or irradiated in such a way that the future should not start with you, please return to your primitive tribe and send back someone better qualified for testing.
O, dzięki! No, ziomy, wiecie co? Tu kończymy. Bo widzę, że jest kolejna komora i będzie wczytywanie. Albo nie. Przyjdziemy tu i ominiemy to wczytywanie. I tu zapiszemy. I tu jest koniec. Myślę, że nawet pół godziny wyszło. <laughs> No całkiem sympatyczna gierka, nie powiem.
To ensure that sufficient power remains for core testing protocols, all safety devices have been disabled.
Bla, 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 bla.
The Enrichment Center respects your right to have questions or concerns about this policy.
Ależ mnie to ciekawi! Dobra. Kończymy. Tu kończymy. Nie, nie, nie wchodzimy dalej, żeby wam nie zdradzać i żeby mnie nie zdradzać i żeby nikomu nie zdradzać. No to to jest Portal dwa. Ja jestem Gusiek i się żegnam. Na razie my.